Hej! Dziś usmażę kurczaka, skrzydełka i uduszę je w sosie pomidorowym, także możecie to obejrzeć i zobaczymy, co z tego wyjdzie. I znów przypominam, że nie mam żadnych przypraw. Do tych skrzydełek zawsze można zrobić jakiś dodatkowy garnir, ryż, ziemniaki czy coś innego. No i jeszcze nasmaruję deski. W końcu już mogę to <laughs> zrobić. Mogę za to się wziąć. W sumie wyszło bardzo fajnie, tylko że trzeba było je zostawić jeszcze na 24 godziny, żeby oni to wszystko wchłonęli. No i powtórzyć to jeszcze raz, to smarowanie. I napisane było w instrukcji, że trzeba to robić raz na jakiś czas, żeby nadal chronić te deski od wilgoci, czy po prostu od wody, jak my myjemy te deski. No i na dziś to wszystko. Dziękuję, że obejrzeliście ten filmik. Stawcie łapki do góry, jeżeli Wam się spodobał. No i do następnych filmików. Pamiętajcie o subskrypcji. Cześć!